Mam dziś poranną wizytę w lesie. Przyjechałam pod Warszawę na akupunkturę. Jeżdżę teraz do Hanny Rybińskiej właśnie na akupunkturę i też na dobór preparatów Joalis, jeszcze takich właśnie doczyszczających boreliozę, bo niestety mm, nie udało mi się jej usunąć innymi metodami tak do końca. Także mimo tego, że czuję się już naprawdę świetnie, to gdzieś jeszcze jakieś objawy pojawiają się od czasu do czasu, więc postanowiłam wypróbować coś jeszcze innego. Są to właśnie preparaty Joalis. Jestem już po dwóch miesiącach tej pierwszej kuracji i muszę Wam powiedzieć, że czuję dużą poprawę. Czuję dużą poprawę właśnie tych objawów, które jeszcze gdzieś tam się chowały we mnie. No, jestem ciekawa, jak to będzie dalej, bo oczywiście kuracja będzie trwała no minimum sześć miesięcy, a może nawet rok czy dwa, żeby tak, wiecie, całkiem i zupełnie wyczyścić organizm właśnie z boreliozy. Zobaczymy, jak to będzie. Będę Was tutaj informować. A wiele osób właśnie pisze do mnie w kontekście leczenia, w kontekście tego, jak udało mi się wyjść z tego najgorszego stanu, jak to zrobiłam, że żyję tak naprawdę dziś pełnią życia. Jestem w stanie normalnie funkcjonować, podróżować, a wiele osób borykających się z taką przewlekłą boreliozą niestety no, nie ma, nie ma takiego stanu mm, dobrego. Więc kochani, no przede wszystkim to jest usunięcie pasożytów z organizmu. Jest to chyba największy progres, jeżeli to zrobimy. I jak to zrobić? Ja robiłam wieloma metodami, naprawdę wieloma. Przeszłam jedenastodniowy post sokowy, łącznie właśnie z od pasożycaniem <laughs> ziołami według doktora Moritza. Robiłam to u Surowej Ilony, którą znajdziecie na Facebooku. Robiłam również takie oczyszczania z pasożytów biorezonansami, również takim domowym biorezonansem, tak zwanym zaperem. Chodziłam na biorezonans Tricombin, chodziłam na Bicom Optimę. Co tam jeszcze było? Generator plazmy. Tak, to jest też takie duże urządzenie. No i to się gdzieś tam, wiecie, zmniejszało. Ogólnie usunąć pasożyty z organizmu to nie jest łatwa sprawa. Trzeba się do tego dobrze przyłożyć, trzeba to dobrze zrobić. Najlepiej też, jeżeli się badamy, to badać się właśnie w pełni. Wczoraj była pełnia, więc najlepiej badania wykonywać w tym okresie, ponieważ jest to okres, w którym pasożyty składają te swoje jaja i są wykrywane. Oczywiście byłam też odrobaczana farmakologicznie, a więc były to kuracje no, takimi preparatami z apteki, tak, chemicznymi. Były to też preparaty właśnie, których nie ma w Polsce. To jest lek, który działa również na szerokie spektrum pasożytów, czyli na przywry, i to było Nizonide. To musi Wam już lekarz wypisać receptę do niemieckiej apteki i tam się po prostu wykupuje te rzeczy. Ja się akurat tutaj odrobaczałam u doktora Ozimka rok temu właśnie tą metodą. Był też Zentel i też najlepiej ten Zentel brać właśnie w pełnię w jeden miesiąc i jeszcze powtórzyć za miesiąc, ponieważ to nie wystarczy raz. Więc idźcie do dobrego lekarza, który może Wam taką kurację zapisać, do dobrego naturoterapeuty. Sprawdźcie, co tam macie w sobie. <laughs> Większość ludzi niestety, niestety coś tam w sobie ma, co no, jest takim pasażerem na gapę i ograbia nas właśnie z cennych substancji i składników odżywczych. A jeśli macie wykrytą boreliozę, to na pewno absolutnie warto właśnie zacząć od odrobaczania się. I powiem Wam, że jak ja zostałam zdiagnozowana, to dostałam numer telefonu od moich przyjaciół do dziewczyny, która się wyleczyła z boreliozy i ona mi powiedziała: pamiętaj, na początku zacznij od odrobaczania. Oczywiście nie zaczęłam, zrobiłam to dopiero po roku i dopiero wtedy odczułam tak naprawdę jakąś taką e, dużą ulgę w objawach. Także to jest chyba, e, jak dla mnie, klucz do tego, żeby wyjść z tych najmocniejszych objawów, odrobaczyć się, ponieważ borelioza bardzo mocno gdzieś tam się w tych pasożytach też ukrywa i no, razem z nimi robi spustoszenie w naszym organizmie. Także tak, kochani, ja cieszę się już naprawdę dobrym, dobrym zdrowiem. Jestem bardzo szczęśliwa. Ale oczywiście to nie wszystko. Bardzo duży nacisk też położyłam na leczenie mojej głowy i znalezienie takiej przyczyny psychologicznej tego, skąd to się wzięło, jak to się zaczęło, dlaczego właśnie ta, a nie inna przypadłość mi się przytrafiła. Zrobiłam trochę sesji biologii totalnej, trafiłam na psychoterapię po raz, po raz drugi, po jedenastu latach, po to, aby odkryć przyczyny właśnie takich, a nie innych dolegliwości. I muszę Wam powiedzieć, że czym jest borelioza? No jest to pasożyt, tak? Coś, co nas atakuje, coś, co gdzieś tam nas zżera od środka. I, i właśnie tutaj warto dokopać się do tego, kiedy to się zaczęło. Często zaczyna się to już w dzieciństwie, kiedy jest jakaś agresja w domu, jest coś, co nas w jakiś sposób dotyka. Nie musi być to nawet agresja fizyczna, ale czasami taka, wiecie, psychiczna. Warto zadać sobie to pytanie, czy ktoś przypadkiem na nas nie pasożytuje, tak wiecie, <laughs> w naszym otoczeniu i nie czerpie z nas zbyt wiele, czy właśnie nie pozwalamy ludziom na przekraczanie naszych granic, a może to my sami jesteśmy pasożytami i tak się czujemy, że Naruszamy innych, wysysamy z nich. Także tam jest wiele konfliktów związanych z boreliozą. Warto udać się tutaj właśnie na sesję biologii totalnej i odkryć to, co było u nas, jaki, jaki był właśnie związek taki przyczynowy z tym, co się działo w naszym życiu. Także wiele, wiele różnych dróg, wiele metod, no ale jest piękny efekt w postaci wyjścia z tego niefajnego stanu do czegoś, co jest lekkie, piękne, swobodne. I powiem Wam, że ja też z mojego życia musiałam usunąć różne rzeczy, osoby, które nie służyły mi już, no, tak jakbym tego, tak jakbym tego chciała. Wyszłam z różnych moich działalności, prac, które właśnie wysysały mnie tak bardzo, bardzo. Zrobiłam sobie taki totalny reset, zatrzymanie. Zakończyłam pewne relacje, które też nie były dla mnie karmiące. I to spowodowało, że wszystko razem zaczęło naprawdę pięknie działać. Zrobiłam sobie taką też dłuższą przerwę właśnie przez jakiś czas w pracy. Oddałam się totalnie swojemu ciału, umysłowi, leczeniu. Miałam na szczęście na to przestrzeń, żeby tak się zatrzymać w swoim życiu i zobaczyć, gdzie jestem, z kim jestem, czego dziś potrzebuję, gdzie jestem właśnie mentalnie. Bardzo, bardzo dużo wykonałam pracy, także powiem Wam, że ta choroba zmieniła mnie znów bardzo mocno. Właśnie teraz, tak po czterdziestce. I jestem dziś jeszcze bliżej siebie, w takiej totalnej prawdzie ze sobą, bez tych wszystkich nakładek, masek, bez tego chcenia, aby ktoś gdzieś z zewnątrz dał mi jakieś zapewnienie, że jestem fajna, że jestem um, wartościowa. Kompletnie tego już nie potrzeba. To jest we mnie, to jest w środku, to wypływa po prostu gdzieś tutaj e, ze mnie. Więc dzielę się, kochani, z Wami tym, tą moją drogą poprzez trudy <laughs> leczenia i życzę każdemu, kto zmaga się z jakąś właśnie przypadłością, żebyście też stanęli do tego, żebyście szukali swojej drogi leczenia, żebyście jakby stykali się z tym, co tam w głowie się dzieje, co się działo, żeby była odwaga na spotkanie się ze sobą w terapii. Bardzo często do mnie piszecie, że się źle czujecie, że macie jakieś objawy takie właśnie nerwicy psychiczne czy coś w tym stylu i szukacie książek i pomocy takiej, wiecie, jedno. Natomiast ja wiem, że nie ma takiej szybkiej, krótkiej drogi na skróty, żeby gdzieś tam załatwić coś przeczytaniem jednej książki bądź też w jednej sesji. Zwykle jest to naprawdę praca na parę miesięcy. Jeżeli <laughs> jest to praca terapeutyczna, to nawet na rok, na dwa. Można też pracować z celami, tak, z tym, co chcecie zmienić w swoim życiu, z coachem. Ja jestem coachem od paru lat i przez jakiś czas zawiesiłam swoją działalność ze względu na mój stan zdrowia. Teraz wróciłam już do prowadzenia sesji coachingowych, także jeżeli czujesz, że chciałabyś, chciałbyś się spotkać ze mną na takiej sesji, to zapraszam do kontaktu w wiadomościach prywatnych. Pracuję właśnie tak klasycznie coachingowo, ale również i energetycznie, więc możemy zajrzeć głębiej i trochę popracować też na głębszych poziomach właśnie energetycznych. Pracuję też z energią Reiki. A pierwsze, co możesz zrobić dla siebie, żeby trochę uspokoić skołatane nerwy, swój system nerwowy, poprawić zdrowie, to jest właśnie codzienny spacer w lesie. W lesie bądź też w jakimś parku, gdzieś, gdzie jest trochę drzew, gdzie jest natura, gdzie śpiewają ptaszki, tak jak tutaj. Zupełnie zmienia to nasz nastrój, zupełnie zmienia to nasze samopoczucie i też dodaje dużo zdrowia. Także kochani, jak macie chwilę, to wychodźcie na zewnątrz. Teraz zaczyna się już piękna wiosna, już jest wiosna, tak, od paru dni. Więc warto, warto, naprawdę warto nawet do pracy przejść się na piechotę albo po prostu gdzieś tam znaleźć chwilę, chociaż pół godziny właśnie na taki spacer.